Kochani, jesteśmy w cyklu o, bardzo dziękuję. Jesteśmy w cyklu o ewangelizacji. Tylko co się ze mną dzieje, że nie trafiam do własnej buzi. No dobrze. Um, Jacek zaczął. Było to przerwane świętami i przerwą. Wracamy zatem do cyklu ewangelizacji. Mi przypadł w udziale przywilej podzielenia się takim elementem ewangelizacji, jakim jest świadectwo. Jak używać swojego świadectwa, jaką ono ma moc, co ono wnosi do życia nie tylko naszego, ale też tych, do których mówimy. O tym dzisiaj parę słów chciałabym powiedzieć. I oczywiście w ewangelizacji świadectwo jest kluczowe, ale chcę powiedzieć szerzej o świadectwie. Nie tylko o tym świadectwie, które, które jest um, potrzebne, czy jest elementem głoszenia ludziom dobrej nowiny o Chrystusie, czyli to bezpośrednie świadectwo nasze tego, jak poznaliśmy um, Jezusa, jak um, przekonał nas do siebie swoją miłością, jak nas pociągnął, ale też po prostu takie świadectwo później, kiedy już kroczymy z Nim, kiedy wzrastamy, e, że istnieje też takie świadectwo, którym możemy dzielić się, aby budować siebie nawzajem i wzrastać w uczniostwie w Chrystusie i między sobą nawzajem. Zaczniemy od fragmentu, który jest podstawowy. Myślę, że wszyscy go znacie. Apokalipsa dwanaście, jedenaście. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych aż do śmierci. Świadectwo jest naszą główną bronią. A to dzięki niemu odnosimy zwycięstwo. Owszem, krew Jezusa jest ponad wszystko, bez niej po prostu rzeczy w naszym życiu nie byłyby możliwe. Ale Słowo Boże mówi, że zwycięstwo ma też drugą nogę i jest nią świadectwo. Um, nie wiem jak dla was, ale dla mnie za każdym razem niezwykle cenne jest, jak na naszych wieczorach uwielbienia mamy kogoś, kto chce i jest gotów, aby podzielić się świadectwem z tego, co w ostatnim czasie Bóg dla niego czy dla niej uczynił, dlatego że to jest tak budujące, tak podnoszące, tak zachęcające i motywujące, że ja też tak chcę. Zresztą ostatnie świadectwo, które mówił Czarek, dokładnie tego dotyczyło, że usłyszał świadectwo od kogoś i to go tak zachęciło, że sam odniósł zwycięstwo w swojej relacji z tatą.
Dlaczego tak jest, że świadectwo jest zwycięstwem i naszą bronią? Dlatego, że jest dowodem na działanie Boga w naszym życiu. Jest dowodem na działanie Boga w naszym życiu. Um, czym zatem jest mówienie świadectwa? To przedstawienie prawdziwej historii z naszego życia, e, której doświadczyłam, doświadczyłeś, która pokazuje, jak wyglądała sytuacja przed, czy to przed moim poznaniem Jezusa, czy przed jakimś wyzwaniem, problemem, trudnością. Um, co Jezus dla mnie zrobił, co się zadziało, co mi pokazał, co mi objawił, jak mnie zaopatrzył, jak mi odpowiedział i jak sytuacja zmieniła się po przyjęciu tej prawdy. Bardzo pięknie Michał Nikodem to przekazał nam w zeszłym roku. Wczoraj chyba wyszło to nauczanie na naszym YouTubie. Dokładnie Michała Nikodema, gdzie on właśnie fenomenalnie pokazuje to, jak było przed, co się zadziało, co Bóg zrobił i jak to wpłynęło na po i jak jest po. To trochę można przyrównać do <clears throat> świadczenia o Bogu i o Jego dziełach do rozprawy sądowej, podczas której świadkowie wezwani do składania zeznań mają przedstawić tylko to, co widzieli, co, co słyszeli. I to jest naszym zadaniem jako świadków Chrystusa, aby dzielić się tym, co widzieliśmy, co słyszeliśmy, czego doświadczyliśmy. Um, każdy z nas ma mnóstwo możliwości, żeby dzielić się świadectwem. Każdego dnia. E, tak naprawdę pra- prawie z każdym, kogo spotykamy, można podzielić się świadectwem. Są oczywiście tacy z nas, którzy są w tym odważniejsi e, i są też tacy, którzy wolą gdzieś w tych bliższych relacjach, e, gdzie czujemy się bardziej bezpiecznie. E, Zdarza się też słyszeć mi, a nie wiem jak wam, ale że są ludzie, którzy mówią, ale ja nie mam świadectwa. To jest nieprawda. Każdy z nas ma świadectwo. Każdy. Pamiętam kiedyś, jak miałam małą grupkę, w Hefsibie funkcjonowaliśmy wielopokoleniowo i w mojej grupce była osoba, która mogła być moją mamą, ponieważ była ode mnie o tyle starsza. I pamiętam, jak ona mówiła, ja, ja, mówiła mi, ja nie dostrzegam przejawów Bożej miłości w swoim życiu. I pamiętam, mówię, posłuchaj, to wiesz co, zróbmy tak.
Przyjrzyj się w najbliższym tygodniu jakimś niespotykanym, nieoczywistym rzeczom, które będą cię spotykać i zastanów się, czy to nie jest przejaw Bożej miłości względem twojego życia. Po prostu bądź uważna na ten aspekt <clears throat> swojego życia w tym czasie. I ona, słuchajcie, na następnym spotkaniu tydzień później była tak podekscytowana. Ona powiedziała, Ania, to jest niewiarygodne, ale ona była hmm, rozwiedziona wtedy, więc była samotną kobietą, bo już dzieci wyszły jej z domu. Więc nie do końca miał też jej kto tak po ludzku okazywać miłość, a już na pewno nie kupić kwiaty. E, tak po prostu bez okazji, prawda? I, i ona mówi, wyobraźcie sobie do całej naszej grupki, że poszłam wynieść śmieci i na śmietniku, mówi, znalazłam świeży bukiet kwiatów. Ona mówi, ja wiedziałam, że to jest wyraz Bo- Boga miłości do mnie. Także kwestia, każdy z nas ma świadectwo. Potrzebujemy, jeśli tego nie dostrzegamy, potrzebujemy być troszkę bardziej uważni na to, co się dzieje wokół nas. Bardzo często dobrze jest sobie zdać sprawę, jakby o co się modlimy, o co Boga prosimy i rozglądać się, jak On to zrealizuje. <clears throat> I teraz, um, czyli każdy z nas ma świadectwo. Nie tylko ci, którzy wyszli, wiecie, z trudnych środowisk, jakieś pokiereszowana przeszłość, jakieś życiowe kompletne bagno i po prostu to jest tak spektakularne świadectwo, że ci z nas, którzy, nie wiem, wyszli z chrześcijańskich, kochających, troskliwych domów, a takie są, halleluja, yy, może im się wydawać, że nie mają świadectwa. Nie, potrzebujemy i tych świadectw, i tych świadectw, i każdy z nas te świadectwa ma. Bóg w swoim królestwie nie ma wnuków, On ma tylko dzieci. Dlatego każdy z nas, nawet dzieci z chrześcijańskich rodzin, potrzebują na pewnym etapie swojego życia odnaleźć swoją drogę z Bogiem, swoją relację z Nim jako tatą, jako dzieci Boże, jako Jego przyjaciele, a w konsekwencji jako oblubieńcy. Więc każdy z nas ma swoje świadectwo, zarówno spotkania Boga i powierzenia Jemu swojego życia, jak i te takie codzienne świadectwa tego, jak Bóg nas prowadzi, jak nas uczy, jak nas kształtuje, co przez nas czyni albo co czyni w nas lub dla nas. W Dziejach Apostolskich, czwartym rozdziale, trzydziesty trzeci werset czytamy. Apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wszyscy oni mieli wielką łaskę. Zobaczcie, tu jest pokazane, że Bóg zapewnia łaskę tym, którzy dzielą się świadectwem.
To jest właściwa <laughs> reakcja. Jeśli boisz dzielić się świadectwem, um, z różnych względów. Każdy ma prawo odczuwać różne rzeczy. To jest zapewnienie. Bóg będzie z tobą i po prostu okaże ci twoją łaskę, abyś tym świadectwem mógł się podzielić z tym, kogo Pan stawia na twojej drodze. <clears throat> I widzimy, że apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu. Oni to widzieli na własne oczy. Um, więc oni mówią, my nie możemy nie mówić, my nie możemy milczeć, tak? Um, I ich życie było potwierdzeniem tego, co widzieli. <clears throat> My też możemy przedstawiać to, co widzieliśmy, to, czego doświadczyliśmy w życiu innych. <clears throat> Um, Bóg może używać naszych świadectw w życiu innych ludzi. Apostoł Jan mówi o tym tak. Pierwszy Jana jeden, jeden, trzy. To wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli, o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Oznajmiamy wam, cośmy ujrzeli i usłyszeli, abyście i wy mieli <clears throat> współuczestnictwo z nami. Co to pokazuje, że jeśli my dzielimy się tym, co widzimy, to w ten sposób zapraszamy innych do współuczestnictwa z nami, do tych niezwykłych rzeczy, które Bóg już dla nas robił, robi i chce <clears throat> każdego dnia robić. I teraz świadectwo. My nie potrzebujemy upiększać, koloryzować naszego świadectwa. Ono potrzebuje być wiarygodne, bo prawda sama się obroni. <clears throat> Dlatego nic nie dodawajmy. Ono jest wystarczające. I nawet jeśli nam się wydaje, że ono jest infantylne, to po prostu dla mnie i dla kogoś jeszcze będzie wystarczająco fantastyczne. Ja na przykład wczor- przedwczoraj <clears throat> byłam w Poznaniu. Pozdrawiam Poznań. <laughs> Um, z nauczaniem we wspólnocie A R W. I wiedziałam, że jakby jadę sama i zdecydowałam, że jakby nieopłacalne jest jechać samochodem i nieopłacalne jest jechać w tą i z powrotem tego samego dnia. Uczę się szanować siebie, swoje zdrowie um, i swój czas na sen. Więc wiedziałam, że pojadę jednego dnia pociągiem, wrócę drugiego. Wiedziałam, że trochę będę miała czasu następnego dnia, jak już kupiłam bilety na pociąg. Zanim ten pociąg przyjedzie, to że będę miała trochę czasu na dworcu, na czekanie. I wiecie, od pół roku temu zepsuła mi się moja torebka i naprawdę było to moją potrzebą, żeby zakupić nową. Um, nie jest to może pierwsza potrzeba życiowa, no ale jakaś tam jest.
I w międzyczasie radziłam sobie różnymi tam plażowo jakimiś tam zastępczymi. Um, ale nadal ta potrzeba była. I wiecie, w ferworze i intensywności zadań, jakie mieliśmy w końcu roku, naprawdę nie miałam czasu, żeby jakby zadbać w tym o siebie, pojechać po prostu do sklepu i kupić. Um, w międzyczasie dostałam od Beaty z Bydgoszczy, pozdrawiam Bydgoszcz, jeśli ogląda, um, torebkę, e, która no niestety zaczęła się też troszkę tak rozpadać. I e, no jakby potrzeba wróciła. E, I wiecie, ja nie modliłam się, ja po prostu przeszła mi taka myśl, że skoro mam trochę tego czasu, to zazwyczaj przy dworcach są galerie handlowe, może w Poznaniu też jest, nie wiem, nie jeździłam pociągiem do Poznania, pierwszy raz jechałam, więc tak założyłam, że powinna chyba być. I sobie myślę, Boże, jakby tam był T K Maxx, lokowanie produktu, jakby tam był T K Maxx, bo oni mają jakościowe te torebki i w miarę tanie i na przecenach często i w ogóle. To byłoby niesamowicie. I słuchajcie, i to była jedna myśl i ja po prostu to zostawiłam. Wyobraźcie sobie, że Bóg jest tak dobry, zna mój grafik, wie moje obłożenie, wie ile mam dzieci, wiem jakiego mam kochanego męża. Um, <clears throat> I po prostu, słuchajcie, przyjechałam na dworzec i miałam jeszcze pół godziny czasu, zanim przyjedzie po mnie ktoś samochodem, żeby mnie stamtąd odebrać. Wiedziałam, że najpierw muszę napić się kawy i zjeść e, coś. Um, no jak już miałam, wyposażyłam się w to, co, czego potrzebowałam. Zeszłam jak najbliżej wyjścia, znalazłam jakąś ławkę i usiadłam, żeby zjeść i w razie czego być tak już na wylocie, że jak zadzwonią, no to po prostu biegiem wskakuję do samochodu i jedziemy. Um, no ale tak jem, siedzę i zaczęłam się rozglądać. Patrzę, a przede mną T K Maxx. Wow. Zjadłam, w pięć minut kupiłam dwie torebki, jedną na przecenie, jedną w dobrej cenie. Bóg jest dobry. I wiecie, może to nie jest świadectwo zbawienia, <laughs> ale to było moją potrzebą, ale Bóg wie, Bóg, wiecie, zna nasze potrzeby. Kiedyś pamiętam, tak sobie pomyślałam, fajnie by było mieć obraz w domu, ale wiecie, obrazy kosztują, no już wtedy były drogie, teraz pewnie po inflacji to już w ogóle. I pamiętam, że nawet się też nie modliliśmy o to, nie, Jacek? Żeby mieć obraz, bo te ściany takie trochę łyse były. Um, I tak mi przeszło przez myśl, ale nie, no to w ogóle poza naszym zasięgiem. I wiecie, to można by powiedzieć, że to już jest zachcianka.
Wyobraźcie sobie, tydzień później odzywa się do Jacka jakaś, ja nie wiem, czy to była rodzina, czy jacyś znajomi rodziców. Znajomi. I ona mówi, ja wam nic nie dałam na ślub, ja was tak przepraszam. Przyjdźcie na mój wernisaż i wybierzcie sobie obraz, jakikolwiek chcecie. To jest nasz Bóg. I ten obraz pięć tysięcy kosztował. Także, więc jeśli o takie rzeczy się troszczy, to tym bardziej o to, żebyś zdał swoje egzaminy, żebyś znalazł dobrą pracę, żebyś miał dobre relacje w pracy z pracodawcą i tak dalej, żebyś odkrywał w słowie te prawdy, które pomogą ci pójść dalej, wzrosnąć i stać się jeszcze lepszą wersją samego siebie. Okej, także nie mów, że ten ma porywające świadectwo, a ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia, bo może dzisiaj moje świadectwo o torebce kogoś zainspirowało i, e, i ucieszyło. No właśnie, halleluja. <laughs> um, także każdy z nas ma świadectwo. Um, czymś wyjątkowym, szczególnie w kontekście ewangelizacji, jest świadectwo naszego nawrócenia. I um, mamy piękne przykłady w dziejach apostolskich, jak oni dzielą się tym, jak poznali. Apostoł Paweł ma no spektakularne swoje świadectwo nawrócenia, um, kiedy właśnie w swojej historii opowiada, jak było przed poznaniem Chrystusa, jak prześladował Kościół. W moment, w którym Jezus mu się objawił, oślepił go i po to, co to z nim zrobiło, do jakiego miejsca go przyprowadziło i jaką dało mu moc i siłę do tego, aby żyć dalej z Bogiem. I to jest ten taki schemat, który w każdym świadectwie powinien się pojawić, jak było przed, co zrobił Jezus i jak jest po. <clears throat> Czasem mamy okazję krótką, wiecie, spotykamy kogoś na ulicy, w metrze, czy jakimś przelotem, czy nawet w naszych rozmowach, wiecie, na korytarzu, żeby podzielić się z kimś właśnie swoim krótkim, trzy-pięciominutowym świadectwem. I to są właśnie te okazje, żeby wdrożyć to, czego się tutaj uczymy. Powiedzieć, co było, jak to się stało, jak poznałem Jezusa, albo co On dla mnie zrobił i po prostu uwolnić to, a zobaczysz, że będziesz zbudowany i ty, ta, i ta osoba. I tak jak już mówiłam, świadectwo właśnie nie tylko musi dotyczyć naszego nawrócenia, naszego drogi do poznania Boga i oddania Mu swojego życia, ale też naszej drogi rozwoju, wzrostu, tego, czego Bóg nas uczy, z czego nas uwalnia, do czego nas uzdalnia, jak nas wyposaża czy zaopatruje.
I co robi świadectwo? I zaraz poproszę Paulinę, żeby ze swojej perspektywy też powiedziała, co dzieje się z nią i z ludźmi, którym mówi świadectwo, kiedy się tym dzieli. Ale świadectwo buduje naszą wiarę. Buduje wiarę naszą, że Bóg jest ponad nasze ograniczenia, ponad nasze słabości, ponad nasze okoliczności. Buduje, buduje wiarę tych, z którymi się dzielimy. Wzmacnia wiarygodność Słowa Bożego, wzmacnia wiarygodność chrześcijaństwa. Um, przyczynia się też do wytłumaczenia i uzasadnienia nadprzyrodzonego charakteru różnych rzeczy, które się dzieją w naszym życiu i motywuje nas do zaufania Bogu i pójścia dalej. Paulina?
Mam nadzieję, że zanadto nie zdradzę tutaj kuluarów, ale chciałam to powiedzieć, bo to będzie też istotne dla mojej historii. W zasadzie nie jestem przygotowana, bo był jakiś plan A, ale się plan A rozchorował, więc Ania zapytała mnie zaraz przed uwielbieniem, czy powiem świadectwo o mówieniu świadectwa i dodała, bo ty mówisz często ludziom świadectwa. I ja wtedy prawie się obejrzałam do tyłu, czy mówi na pewno do mnie. Jestem również, tak jak Madzia, u Ani w mentoringu, więc trochę Ania mnie zna. Ale to wtedy dało mi do myślenia, tak trochę zatrzyma, zatrzymało mnie, że rzeczywiście to jest droga, jaką przeszłam. Bo na początku nawrócenia ja byłam taką osobą, która gdy miała coś powiedzieć komuś o Bogu, to się robiła żółto-zielona. Więc wierzę, że też tutaj na sali są takie osoby. Więc chcę wam powiedzieć, że jeśli dla mnie była w tym szansa i zmiana, to dla was też jest, uwierzcie mi. I początkowo naprawdę bardzo się spinałam, chodziłam ciągle na modlitwy wstawiennicze o odwagę, odwagę, odwagę. Nawet pamiętam, że raz nie mówiłam, o co idę, a ktoś miał słowo poznania, że Bóg mówi, nie spinaj się. <laughs> To było istotne, tak. I w pewnym momencie odkryłam, że rzeczywiście jak ja próbuję coś bardzo na siłę powiedzieć, to często nie działa, robi się jakoś dziwnie, ale to dlatego, że ja próbuję kogoś przekonać do wiary. A to nie o to chodzi. A kiedy zaczęłam mówić świadectwo, coś się zaczęło zmieniać. I kolejne, kolejne osoby, od, od kolejnych osób słyszałam, że to co, to, co mówi, w jakiś sposób trafia. Na przykład mm, mam też w gronie znajomych osób też takie osoby dość niewierzące, wręcz takie wojujące. I pamiętam, że usłyszałam od jednego znajomego, że taki i taki chłopak powiedział, że on nie może rozmawiać z osobami wierzącymi, ale ze mną to może rozmawiać, bo ja używam takich logicznych argumentów. Ja tak myślę, bo to było po takim wspólnym wyjeździe. I ja tak słucham i tak myślę, co? To, co ja mu powiedziałam, to było wszystko, ale na pewno nielogiczne argumenty. Ja mu, powie- ja mu powiedziałam wtedy jakieś swoje różne świadectwa, swój, swój moment nawrócenia które też zawierały jakieś takie, wiecie, elementy pewnej ponadnaturalności. To w ogóle nie było logiczne, ale doszłam do tego, że to, co musiało, tak myślę, że to, co musiało go ująć, to to, że tego się nie da podważyć, bo to jest moje doświadczenie. I wydaje mi się, że o to musiało mu chodzić. Była też taka dla mnie ważna, była też dla mnie taka relacja, którą Bóg mi pokazał, dziewczyna, z którą miałam tą znajomość pogłębić i się zaprzyjaźniłyśmy. I od początku słyszałam głos jej świadectwo. I na początku to było dla mnie trudne. Potem, jak się już przemogłam, to już nie było trudne, ale było trudne w tym wytrwać, ponieważ to trwało dobre kilka lat. I ja zupełnie nie widziałam żadnych owoców, zupełnie nic się nie zmieniało, a cały czas miałam poczucie, że Bóg o nią walczy. W pewnym momencie nawet doszło do, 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 takiej, do takiej rozmowy, gdzie ona była gotowa zerwać ze mną znajomość. Um, I pamiętam, że jak zasypiałam, to miałam takie poczucie, że chyba przesadziłam, ale w zasadzie tylko mówiłam o swoim doświadczeniu. I wtedy usłyszałam tak w głowie, wierzę, że to był Boży głos. Jeśli sól wpadnie do oka, to może trochę zapiec. No i to trwało kilka lat i po tych kilku latach y, ta osoba y, umówiła się ze mną na spotkanie i na początku właśnie tak mówiła, że wstydzi się powiedzieć, o co chodzi. No i w końcu mówi, no bo muszę przyznać się do błędu, bo uwierzyłam. I okazało się, że miała takie bardzo mocne doświadczenie Bożego działania, już może nie będę w to wchodzić, ale to był też tak, to mi też pokazało, że, że naprawdę to też miało znaczenie. Czasem też może być tak, że mówicie świadectwa i wydaje się wam, że, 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 że innych to albo nie dotyka, albo się krzywo patrzą, ale uwierzcie mi, w ciemności światło świeci najjaśniej. <laughs> Ja miałam też takie doświadczenie w tym roku na takim wyjeździe terapeutycznym, gdzie byli ludzie ode mnie ze szkoły, gdzie wcześniej miałam dużo takich okazji, że w jakiś sposób przyznawałam się do swojej wiary i do tego, co Bóg robi w moim życiu. I wtedy może też były bezpieczniejsze okoliczności, było kilka dni. Miałam poczucie, że wręcz rybki same wpływają mi do sieci i wszyscy nagle chcieli ze mną rozmawiać, zadawać pytania. Niektórzy się wstydzili, ale też widać było, że, że jest głód. Więc pamiętajcie też, że zawsze jest druga strona, że są też ludzie, którzy czekają na to, czekają na objawienie się synów, tak, Bożych. Ludzie czekają na to, aż usłyszą, że jest więcej, że jest Bóg, który może wszystko. I ja do tej pory pamiętam też różne świadectwa, które właśnie są ze mną do dzisiaj i które we mnie wykonały dużą pracę, które też czasami pomogły mi przełamać pewne rzeczy. I te osoby nawet chyba nie wiedzą, znaczy dużo z tych osób nawet nie wie, że dla mnie ich świadectwo było równocześnie polem mojej walki.
Więc pamiętajcie, że to, kiedy wy się dzielicie, może równocześnie oznaczać zwycięstwo dla innej osoby. I zgadzam się, że są różne świadectwa. Ja tu też z poruszeniem słuchałam tych świadectw, przypominały mi się różne. Chociażby na przykład takie, <clears throat> może z tej serii też torebkowej, kiedy nie miałam zupełnie pieniędzy na, na buty na wesele i powiedziałam, no Boże, no nie mam, no ale wiem, że ty się troszczysz i odpuściłam to, bo został tydzień do wesela. Wychodzę wyrzucić śmieci, a tam no, obok śmietnika czasem są takie, wiecie, zwyczaje, że coś się wystawia. A tam piękne, czerwone szpilki w moim, w moim rozmiarze, w moj, mój numer buta, które idealnie pasowały do mojej sukienki. I może sobie pomyślicie, przypadek, nie przypadek, ale to też przykładowo to było świadectwo, którym ja się mogę podzielić, że Bóg działa w moim życiu, jest realny. Także bardzo was zachęcam, jeśli nawet w tym momencie jesteście w momencie, że jest wam ciężko, to dla Boga nie ma nic niemożliwego, a co dla mnie, co też we mnie zmieniło głoszenie świadectwa, poza tym, że tak jak Ania zacytowała ten fragment, że jest to też element naszego zwycięstwa i dokonywania się pewnych rzeczy w naszym życiu, pomogło mi to walczyć z taką jedną z największych słabości, albo może największych we mnie, czyli z takim lękiem przed oceną, bo trzeba bać się bardziej Boga niż ludzi. Ja tego doświadczyłam, jak stopniowo za każdym razem, kiedy mówiłam świadectwo, było we mnie coraz mniej lęku i chwała Panu.
Dzięki wielkie. Okej, czyli w świadectwie tkwi ogromna moc. I naprawdę nie musimy się w żaden sposób spinać, możemy być naturalni w tym dzieleniu się, gdziekolwiek jesteśmy, kogokolwiek Bóg nam wskazuje, po prostu bądźmy otwarci, bądźmy wrażliwi i po prostu przełammy ten element wstydu i zacznijmy po prostu mówić coś, co nas buduje, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zbuduje to też tą drugą stronę. Okej. Na małych grupkach chciałabym, żebyście, ponieważ um, po Jacka nauczaniu już ćwiczyliśmy um, świadectwo nawrócenia, takie stricte ewangelizacyjne. Dzisiaj chciałabym, żebyście po prostu w swoich grupach e, podzielili się świadectwem właśnie tego, co Bóg dla was zrobił, w was, dla was, przez was w ostatnim tygodniu, maks miesiącu. Naprawdę sięgnijcie, macie takie świadectwa. Właśnie takie po prostu zaopatrzył mnie w coś, odpowiedział mi przez słowo na pytania, które mu zadawałem, zadawałam i tak dalej. I po prostu zróbcie sobie wieczór świadectw na swoich małych grupkach. Także dziękuję bardzo i zapraszam Madzie.